Czekaj, włączę teraz piekielny wynalazek Piekielną machinę Rosimy się przestworza, coś spadło Ty nice, lepiej mi nie zagadł jak ja jadę Bo ja mogę gdzieś na wadę pojechać w dziwne miejsce Na Jamajkę Jedziemy na Jamajkę No Welcome to the Bob Molly Place man Nine my no man You want to be the smoking zone okay? Here I come again We are the first We are the first man <laughs> Jesteśmy na <piernasz> skate <inaudible> No i cóż gdzie jesteśmy? Cóż gdzie jest? Jesteśmy w citrzynie Na skateparku. Ale porta, foto No, chora, jest taki ale tutaj jest taki fajny kącik. końcik. To foto fajny foto Co? nie, foto było tak foto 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 odwrotnie takie stare przeszkody Tutaj drobne kąty No rozgrzeweczka i zaczynamy Shit. sharks swimming in the water, you'll get tossed in Fuckin' first class. I'm in the cat pit, it's obnoxious, it's bumping out my car Bas will shake your dining room table off on my floor down the street, they can hear me pretty clearly Making in the night with your daddy pullin' nearly See a little stale, I got my packed, always like a smell, never a distraction Jimmy, I yeah. will be selling shirts all to the right. fans while I drink They got you your brakes in your hands. NBIQ, that's my right hand true. man. Shout yeah. out Lil Dave, sitting shoddy in the van. Everyone yeah. I came with, travel like a gang bitch. City yeah. after city, everybody yeah. speak our language. We just flex, yeah, you flex checks. Got all these people asking what's next. Success in the dumb, fresh life. Take Taking bitch, we trying to lose a little money tonight. I'm on top of the stage, but under the lights, we invading your crib and fucking your wife. So, have a Champagne gone sprayed on the iron they boys be

Pietrze liczy się praca ścinając na powietrze. Później jest... Czekaj. Na mój przyszły zawód na elektryka, wkręcanie żaróweczek. Później jest ręczniczek. Wow! Jest na farmera. A teraz kurwa mój as w rękawie. Dlatego trzeba podwinąć rękawki, nie? As w rękawie. Tak ładnie, tak ładnie. I patrz. zakupiony w windzie. Diolch. <laughs> yeah, Diolch.